Hej, witajcie ponownie na remoncie mieszkania. Jak widać, pakamera już stoi. Minęło kilka dni. Trochę prac zostało wykonanych. Wejdźmy może na górę. Tutaj mamy na razie taką płytę OSB położoną, żeby można było chodzić. Kawałek stropu został usunięty i tam będą schody spiralne. Dzisiaj przykleiłem tutaj już płyty kartonowo-gipsowe. I dalej będą pociągnięte płyty tą ścianką dalej w dół, ale na prace remontowe na parterze to przejdziemy dopiero później, jak wykonamy tutaj na piętrze większość prac. Ok, wejdźmy może na razie do łazienki. Tu jak widać przykleiłem płyty kartonowo-gipsowe zielone. No niestety nie ultrament, ale budżetu trzeba się trzymać. Także przyszedł tutaj zwykły zielony karton gips. Wiadomo, w miejscach bardziej narażonych na wilgoć, czyli jak tutaj później stanie kabina też tam przy WC, przy stelażu WC, to zabezpieczę folią w płynie. Ta rura, którą tutaj widać, też będzie zabudowana, ale troszeczkę później, ponieważ położę najpierw płytki i zobaczę, gdzie wyjdzie cała płytka i będę starał się tak zrobić zabudowę, żeby skończyła się cała płytka niedocinana i dalej była zabudowa. Także tą zabudowę tej rury zrobię dopiero po ułożeniu płytek. Ta ścianka na razie nie została obłożona karton gipsem z tej strony. Mają przyjść jutro hydraulicy i przerobić tutaj te rurki PEX, żeby one schowały się w profilach, ponieważ tutaj będzie grzejnik. Jak przerobią tą hydraulikę, to damy później wełnę i podwójne płytowanie. Dziękuję też za sugestię, bo ja miałem z tej strony dać jedną płytę karton gips, ale ktoś mi napisał, że lepiej dać dwie, bo no mniejsza możliwość, ewentualność, żeby później pojawiły się jakieś pęknięcia na fugach, na płytkach. Także no w sumie zgadzam się, lepiej dać tutaj dwie płyty, ściana będzie mocniejsza, silniejsza i spokojnie można sobie kłaść płytki. Zdarzało mi się, że widziałem właśnie na płytkach, na takich ściankach działowych popękane płytki. No. A przy podwójnym płytowaniu myślę, że już takiej możliwości nie będzie.
No co tutaj jeszcze w łazience? W tym miejscu będzie stelaż WC, dlatego tutaj nie płytowałem. Będzie zrobiona zabudowa, odsunięta zabudowa i stelaż WC. To wszystko będzie zakryte za tą zabudową. Na wodomierz będzie trzeba zrobić jakiś tutaj słupek. Albo w całości będzie odsuwany, albo rewizję, żeby było dojście do wodomierza, żeby można było sobie szczytać tam z licznika ile poszło wody. Ewentualnie też, żeby było dojście kluczem w razie wymiany licznika, czy po iluś latach tam chyba te liczniki się, te wodomierze się wymienia. Także żeby było dojście, nawet jakby ktoś chciał ten wodomierz wymienić. Co tu jeszcze w tej łazience? Aha, jest otwór wentylacyjny. Nowy otwór wentylacyjny, bo jak wcześniej, być może oglądaliście wcześniejszy film, to tutaj wentylacja była podłączona pod kanalizację, ale to już jest zlikwidowane. Tam są pozaklejane te kominy, gdzie była podłączona, gdzie jest podłączona kanalizacja. Tak samo jest zaklejony komin, chociaż tam jeszcze trzeba dokładnie poszpachlować. Jest drugi komin od pieca gazowego. No to tam też musi to być wszystko szczelne, żeby to z pieca sobie uciekało na zewnątrz. A tu mamy osobny komin zrobioną wentylację łazienki. Dalej, jak widzicie, powycinałem tutaj takie duże prostokątne otwory na tą całą hydraulikę. No nie ma potrzeby, żeby dokładnie tu wszystko było wycięte, żeby to wyglądało estetycznie. Przy płytce, no jak będę kładł płytkę, to już będę musiał w płytkach ładnie to wykończyć. Ale tutaj też zakleję to jakimś klejem i będzie równiutko. Wejdźmy na zewnątrz, wejdźmy do pokoi. Przyszykowałem już sobie otwory pod drzwi. Wcześniej byłem zobaczyć w sklepie dokładną szerokość i wysokość drzwi z ościeżnicami razem i zostawiłem tutaj po centymetrze miejsca. W otwory drzwiowe dałem profile UA, są to profile z grubszej blachy. Dzięki temu ta ścianka jest tutaj solidniejsza, mocniejsza. Otwory tak starałem się przyszykować, że jak widzicie, wypuściłem tutaj płytę kartonowo-gipsową, ale tu też, jak widać, mam trzy płyty kartonowo-gipsowe, a to dlatego, że ościeżnica drzwi będzie 90 mm i tak chcę zrobić, żeby z jednej strony wystawała sobie milimetr, dwa, z drugiej strony tyle samo. Równiutko dochodzi futryna.
I będzie to wyglądać wtedy ładnie, bez żadnych opasek. Wykończone ładnie akrylem, w środku wokół opiankowane. Także żeby jak najmniej gipsować przy drzwiach, tylko dotnę elegancko, elegancko płytę. Tutaj futryna powinna mi się schować. Ewentualnie odetnę jeszcze tu kawałek płyty kartonowo-gipsowej, tak żeby futryna sobie weszła w środek. Znaczy oczywiście pianka pójdzie, z centymetr pianki i także płyta najdzie na ościeżnicę. I powinno to dobrze wyglądać, bez żadnych opasek. Ościeżnica, drzwi i w ten sposób będą wykończone jedne i drugie drzwi. Ściana zrobiona z podwójnej płyty kartonowo-gipsowej z jednej i z drugiej strony. Jest teraz już dużo solidniejsza, nic tutaj się nie buja. Narożniki wzmacniają to w całości. Z drugiej strony też jest poszpachlowane. Na łączenia został dany uniflot, siatka, także nie powinno być tu żadnych pęknięć. No ale niestety nie udało się uniknąć małych fuszerek. Otóż tutaj później zobaczyłem, że coś ta druga płyta pracuje i zwróćcie uwagę, że pokazują się pęknięcia na wkrętach i o, jak płyta pracuje. Skąd to się bierze? Ano z tego, że wkręt jest za mocno wkręcony. O, gdzieś tam głęboko i on tej płyty, tak prawdę mówiąc, nie trzyma. Zatem trzeba to poprawić. Gdzie ja mam tu wkręty? Ok. Wkręcamy wkręta. O, i w ten sposób powinno być zrobione, że ten wkręt tylko delikatnie jest schowany, a nie gdzieś tam głęboko i w tej chwili to trzyma, nic się tutaj nie buja, nie rusza, nic nie będzie pękać. No najlepiej jeszcze kupić od razu sobie końcówkę do płyt kartonowo-gipsowych. Może tutaj też mój błąd, że nie mam tych końcówek, no ale jestem przyzwyczajony kręcić w ten sposób. Tak samo tutaj widać, że wypycha ten gips. Zobaczmy ten sam pewnie problem. Gdzieś tam wkręt jest schowany za głęboko. Trzeba wkręcić niżej. No już jest teraz dobrze, no trzyma to. Także będę musiał, tak prawdę mówiąc, przejrzeć te ściany. Fachowiec mi no zrobił jak zrobił i trzeba to poprawić. Tu też jest gdzieś głęboko.
Dobra. Kolejna drobna fuszerka. I trzeba zwrócić na to uwagę przy obsadzaniu narożników, że nie powinno się robić tak, żeby ta część zewnętrzna narożnika wystawała. Później przy szpachlowaniu trzeba kombinować, żeby kurczę to zakryć jakoś. No niestety też dużo zależy od narożników. Te narożniki, co teraz robią, jak są rozwartokątne, kupimy jakieś słabszej jakości narożniki, trzeba je delikatnie tak zgiąć do środka i dopiero później obsadzać narożnik. Tak żeby przy szpachlowaniu, jak się ściąga szpachelką, żeby ściągać po ścianie i po tej zaokrąglonej części tutaj po tej części narożnika, żeby te zewnętrzne krawędzie były po prostu schowane, a nie tak wystawały, bo później jest, jak już mówiłem, problem przy szpachlowaniu, żeby to zakryć. No. Ja tutaj tak już w jednym miejscu czasami tak robię, że po prostu tą część, która wystaje, wycinam nożykiem. Zobaczmy tutaj też, o, wystaje też narożnik, to biorę nożyka, tą wystającą część odcinam. No i to trzeba później zaszpachlować. No jest, no. Tak to już jest, że jak się ludzi na robocie nie pilnuje, to później wychodzą takie cuda. Wiecie, teraz można jeszcze to poprawić, no gorzej by było pomalowanie, jakby nam zaczęły wyskakiwać, tak odskakiwać gips, no i wtedy byłby już problem. Co do ścianek działowych, to tak jak wspominałem, są tu dwie płyty z każdej strony, w środku wełna, a przewody są pochowane w peszlach. Więcej zresztą opowiem i też zobaczycie, jak budowaliśmy tą ściankę, jak robiliśmy tutaj te inne prace na moim kanale. Najprawdopodobniej w niedzielę już opublikuję film. Spójrzmy teraz na sufit. Jest on już wygładzony. Zeskrobaliśmy starą farbę, zagruntowaliśmy sufity. Następnie gładź szpachlowa, taka z worka, bodajże trzykrotnie była położona, żeby to delikatnie podrównać. Aha, w miejscach pęknięć wkleiliśmy szeroką fizelinę. Później trzykrotnie gładź i dwukrotnie gładź polimerowa. Czyli trzy razy gładź szpachlowa z worka i później dwukrotnie biała gładź polimerowa. No i w tej chwili sufity są podszykowane już pod szlifowanie.
Tutaj w drugim pokoju też jest zrobiona już gładź, chociaż na biało jest zaciągnięte chyba tylko raz. Jak widać nie do końca, bo w tym miejscu też będzie ścianka działowa, drzwi do pokoju. No i tak to wygląda. Co dalej? Dalej. No w łazience muszę zrobić sufit podwieszany. Sufit podwieszany będzie również tutaj w korytarzyku. Ścianka działowa, jak wspominałem, a następnie będę robił wylewki. To trzeba zeskrobać wszystko, zagruntować, posprawdzać sobie poziomy i będę obsadzał listwy i te podłogi równał. Generalnie chcemy skończyć najpierw górę. Zrobimy tutaj na górze jak najwięcej, może tak aż do malowania. Może bez drzwi, jeszcze bez obsadzania drzwi, wtedy zejdziemy na dół. Aha, no i grzejniki. Przyszło już pismo, mam pozwolenie na zdjęcie grzejników. Teraz tak to wygląda, że mam zadzwonić do spółdzielni, powiedzieć, którego to będzie dnia. W międzyczasie umówić hydraulików, zgrać to wszystko do kupy. Przyjeżdżają hydraulicy, wyłączamy wodę i usuwamy te grzejniki. No dobrze, to może tyle na dziś. Ja zapraszam już na mój główny kanał Mario Budowlaniec, gdzie wkrótce będzie drugi film z remontu tego mieszkania. Zobaczycie tam, jak kleiłem płyty kartonowo-gipsowe, jak stawiałem tą ściankę i inne różne ciekawostki. Do zobaczenia. Cześć!